W kategorii wagowej siedemdziesiąt pięć kilogramów. Narożnik czerwony Życiński Kasjusz, Sako Gdańsk, narożnik niebieski Sobierajski Wojciech, Feniks Warszawa. Wojciech Sobierajski w niebieskim stroju, zwycięzca kategorii wagowej do siedemdziesięciu pięciu kilogramów z Piły, gdzie właśnie w finale pokonał reprezentanta zero sześć Klofa z Katowice Tomasza Gromadzkiego. Bardzo ładny prawy prosty Życińskiego na wejściu. W początkowej fazie walki, walka w dystansie. Wojtek Sobierajski troszeczkę wyższy od swojego przeciwnika, dłuższy zasięg ramion. Piękny lewy sierpowy teraz aż zachwiało reprezentantem Sako Gdańsk. No gdyby tutaj Sobierajski ponowił atak, mógłby naprawdę y, osiągnąć znakomity efekt w postaci liczenia, ewentualnie końca pojedynku. Naprawdę ten lewy sierpowy był bardzo celny. Na sam koniec brody i tutaj przeżywałby na pewno Życiński trudne chwile. Teraz już troszeczkę wyżej lewa ręka zablokowała kolejny sierpowy Sobierajskiego. Piękna prawa prosta Sobierajskiego. No troszeczkę deprymuje Sobierajski tymi nisko opuszczonymi rękami swojego przeciwnika. Świetny materiał naprawdę na zawodnika z Wojtka Sobierajskiego. No troszeczkę tutaj reprezentant Sako się odwrócił i cios wylądował jednak na plecach. Na pewno to przewinienie, które sędzia Zagrodnik Nie było zamierzone, ale teraz tutaj są ciężkie chwile. ŻYCIŃSKI jest w odwrocie i SOBIERAJSKI naprawdę tutaj pokazuje bardzo dobre przygotowanie i techniczne, i taktyczne również. Runda dla Sobierajskiego. Niemniej jednak ŻYCIŃSKI tutaj sobie, prawda, będzie chciał może w drugiej rundzie zniwelować tą przewagę. Wszystko zależy na pewno od niego i chcąc zejść z ringu w Gliwicach zwycięzcą, będzie musiał troszeczkę zmienić taktykę pojedynku. W tej chwili jest normalnie w odwrocie. SOBIERAJSKI, to co mówiłem, bardzo wyluzowany, balansujący świetnie tułowiem. Normalnie, no powiem szczerze, trochę ośmiesza reprezentanta Sako Gdańsk swoją pozycją bokserską. No ładna akcja teraz Życińskiego. Prawy prosty, ale już kolejne ciosy Sobierajskiego. ŻYCIŃSKI zachęcony, podenerwowany. Chce się zrewanżować jakimś mocnym ciosem swojemu przeciwnikowi.
Ładna prawa Sobierajskiego. Na pewno Sobierajski tutaj już całkowicie zdominował swojego przeciwnika. Swobodnie kontroluje przebieg tego pojedynku. Wykorzystuje swoje doskonałe warunki fizyczne. Bardzo elastyczny tułów, długi zasięg ramion, doskonały przegląd sytuacyjny i wszystko to składa się na to, że Sobierajski jest tutaj zawodnikiem dyktującym warunki w tym pojedynku. Koniec drugiego starcia. Sobierajski na pewno zwiększył przewagę.
Ring wolny, starcie trzecie.
I rozpoczęła się ostatnia runda pojedynku. Życiński Kasjusz, Sako Gdańsk, Sobierajski Wojciech, Feniks Warszawa. Piękna akcja Sobierajskiego.
No tutaj Życiński troszkę chciał się zrewanżować ciosem faul. Sędzia Zagrodnik przerwał akcję reprezentanta Sako. Ale teraz bardzo ładna prawa prosta Życińskiego trafia. Piękny prawy prosty teraz Sobierajskiego. Teraz o milimetry, ale następny sierp prawy już był celny. I jeszcze jeden taki prawy prosty nad lewą opuszczoną Życińskiego trafia w jego głowę. No może się podobać na pewno sposób prowadzenia walki przez Sobierajskiego. W trzecim starciu nie ryzykuje jakichś szaleńczych akcji. Spokojnie czeka na przeciwnika i kontruje go ciosami prostymi. Poparte jeszcze to jest doskonałą pracą nóg, odejściem, zajstepami, również ciosy na dolne partie. No teraz, teraz był cios faul. Bardzo ważnym jest dobre rozeznanie sytuacji przez sędziego ringowego w, w pojedynku bokserskim. I tutaj pan Zagrodnik naprawdę prezentuje nam fachowość na najwyższym światowym poziomie, można powiedzieć. Tak jak mówiłem, sędzia klasy A I B A, a od takiego sędziego trzeba wymagać po prostu, a wręcz jest obowiązkiem właśnie nad regulaminowym i dobrym prowadzeniem walki bokserskiej.
Koniec pojedynku. Kasjusz Życiński na Gliwicki. dwunasta walka zaplanowana na dwudziestu pięciu pierwszych dziesięciu sędziów ringu. W tej dwunastej walce zmierzą się w narożniku czerwonym Paweł Maniewski z Partner Boxing Toruń i w narożniku niebieskim pięściarz Legii Warszawa Paweł Michalik. Prosimy o przygotowanie się zawodników. Ten pojedynek dwunasty w ringu sędziować będzie Mieczysław Skropała. Punktować będą Artur Gołub, Ariel Środa i Jerzy Jędruszko. Sędzią czasu będą panowie Adam Pawełek i Andrzej Madys.
I za moment oficjalny werdykt pojedynku pomiędzy Kasjuszem Życińskim, Sako Gdańsk, a Wojciechem Sobierajskim, Feniks Warszawa.
W kategorii wagowej siedemdziesiąt pięć kilogramów zwycięża Wojciech Sobierajski, Feniks Warszawa.
Oczywiście jednogłośne zwycięstwo Wojtka Sobierajskiego i jutro w, w półfinale zmierzy się z Tomaszem Gromadzkim.